27 lipca odbyła się czwarta edycja Juszczyna Festiwal. Jest to festiwal, który oprócz świetnej zabawy i atmosfery oferuje nam wiele ciekawych występów i atrakcji. Jak było na czwartej edycji festiwalu oraz na co najbardziej czekali festiwalowicze? Przekonajcie się sami.
Nieboraki, wiwa, gąska fruwa. Wszystkie ptaki to dziwaki, takie same nieboraki, wiwa, gąska fruwa. Sowa puści się i dyma, ze spuszczykiem nie wytrzyma, wiwa, sowa fruwa. Sowa puszy się i dyma, ze spuszczykiem nie wytrzyma, wiwa, sowa fruwa.
Zdecydowanie z ludźmi. Bardzo dużo ludzi tutaj jest.
Z imprezą.
Super zabawa, miła atmosfera.
Jak ludzie pomagają innym.
Z super zabawą.
Z pomaganiem.
Na festiwalu to przede wszystkim dużo hałasu, dużo szumu, dużo muzyki głośnej dla wszystkich tu mieszkańców, ale i okolicznych gości, ale przede wszystkim charytatywna inicjatywa, która niesie pomoc dziecku, jak również pomoc przy zakupie AED dla mieszkańców gminy, które będzie ratować zdrowie, a w tym wypadku życie ludzkie. Stąd też nasza obecność tutaj charytatywnie dzisiaj. Również gramy razem z strażakami i z organizatorami dla potrzebujących.
Naprawdę, patrząc jak ludzie się bawią, jak artyści występują, naprawdę mogę stwierdzić, że nie jestem tutaj ostatni raz, ale będę tutaj co roku przyjeżdżał, bo naprawdę ten dzień i mam nadzieję, że jeszcze, który się nie skończył, zapamiętam go na zawsze.
Jak najbardziej podpisuję się pod tym, co powiedzieli uczestnicy. Wiele z nich powiedziało, Juszczyna Festiwal to pomoc, pomaganie. Jak najbardziej zgadzam się z tym, ponieważ co roku wybierany jest cel, dla którego gromadzi się środki. W tym roku były dwa cele.
Zakup defibrylatora dla Juszczyny oraz pomoc Ignasiowi, który cierpi na wrodzoną wadę niedorozwoju kości udowej oraz ma niedorozwinięte bioderko. Wada ta charakteryzuje się narastającą różnicą w długości kończyn. Chora kończyna nie rośnie prawidłowo, w związku z czym wraz z dorastaniem różnica długości kończyn się pogłębia. Rodzice stanęli pod trudnym wyborem: amputacja lub operacja. Oczywiście wybrali opcję operacja.
Więcej nie chcę. Popatrz mi w oczy tak niebieskie. Zanuć po cichu tę piosenkę i powróć znów do samotności. Dlaczego płaczesz, jeśli kochasz? Wiesz, życie często nas rozdziela, więc nim odejdziesz, rzeknij słówko rzucone przez nich dziś na wiatr. Baby, oh baby kochanie.
Juszczyna! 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 Baciary! Hopa!
Jo,
I może będzie nam lepiej. Melancholia, bar, papieros. Dobrze, że jestem hetero. Cały wieczór mnie pociągasz, więc nie mówmy o poglądach. Nie wspominaj o chłopaku. Dziś Warszawa, jutro Kraków.
Dlaczego warto pomagać?
Wydaje mi się, że warto pomagać i to niezależnie od skali, bo nawet taki mały datek od nas, który sam w sobie nie robi żadnej różnicy, skumulowany przez tutaj zebrane tysiące ludzi na tym festiwalu, jest w stanie zrobić tak dużą sumę, że po prostu osiągniemy nasz cel.
200 po raz drugi. Uwaga, uwaga. I co? Będzie czy nie będzie? 200. 250 kto daje?
250. 250.
Czy ja słyszę 300? Tak? 300 zł po raz pierwszy. 300 zł po raz drugi. Kto da więcej? 350 zł po raz pierwszy. 350 zł po raz 350 zł po raz drugi. Uwaga. 350 zł po raz trzeci.
Bo my tym tańcem wszyscy uniesieni. Pokażemy ci każdy gest, każdy krok, co ukryte w nas. Lubię to, milion wejść, czy to jest nasz czas? Zobacz sam, jaka moc, ile łączy nas. To nie pop, to nie rock, to muzyki czas. Lecimy, a ty tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, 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 drinka z pomarańczą. I skacz, skacz, kiedy inni tańczą. I pij, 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 drinka z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. Królową. Kto nie skacze, ten z policji. Wow! Kochanie, bądź moją królową. Ja będę tylko z tobą, a ty bądź moją królową. Ona miała suknię. Super, super, super i górę. Tańczy, bo ja tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę.
Ten króciutki przebieg nie jest w stanie oddać tego, jaka świetna atmosfera i niesamowita energia towarzyszy temu wydarzeniu. Mogę to powiedzieć, bo był to już mój drugi festiwal. Mam nadzieję, że wybierzecie się za rok.